Hej, cześć. Robię... Moja ulubiona rzecz teraz jest to, że robię jedno oko i od razu potem robię drugie oko. I to teraz będzie, czyli nie chciałam wam od razu przestraszyć, że mam pełny makijaz na jedno oko, a nie na drugim, bo zrobimy makijaz na drugim. Takie jest pierwsze oko. Mam nadzieję, że widać. Bardzo mi się podoba, jak wyszło. Um, jest granatowy z srebrnym. A teraz, mam nadzieję, że widać, zrobię srebrny z granatowym. Dobrze, jak zwykle zaczynamy od bazy, której nie mogę znaleźć. O. Dobrze, nakładamy bazę. I to jest Urban Decay Primer Potion. Tak jak mówiłam w ostatnim filmiku, ktoś mi mówił, sama nie widziałam, ale ktoś mi mówił, że w Sephorze można kupić teraz Urban Decay Primer Potion w zestawie z czymś tam, jakieś cienie. Dobrze, pierwsza rzecz to będzie kolor z M A C. Kolor Electra. Używałam to w, na pierwszym oku. To jest taki tutaj. I nakładam go pędzelkiem z M A C dwieście siedemnaście. Coś nie widzę tego. No, no nic. Mhm. I nakładamy to do załamania. Taka delikatna, cienka warstwa tego. Dobrze. <clears throat> I teraz kolory z Inglota będą... Pierwsza to będzie Perła dziesięć. I nie mogę dobrać pędzelka. I mam pędzelek Sephory numer dziewięć. Chyba teraz jest numer dwadzieścia jeden. Muszę się, muszę się tego nauczyć. I nakładamy ten kolor od środka, koło nosa, przez połowę oka i do załamania. I tutaj też wcieram w linii rzęs, bo nie chcę, żeby był jakiś brak tego. A drugi kolor jest troszeczkę ciemniejszy, ale to tylko troszeczkę. Pewnie mi nie będziecie wierzyć. To jest Perła sześćset pięćdziesiąt dwa. I tym samym pędzelkiem nakładamy troszkę tego. Na, to będzie na drugie pół.
Też wam powiem, pewnie już wiecie o tym, znaczy wiecie, jeśli oglądacie, to jest moje słabsze oko. Czyli jak zamykam, to znaczy nie, to jest moje dobre oko. Jak zamykam to, to tylko widzę przez słabsze oko i nie widzę zbyt wyraźnie, co robię. Ale też wam chcę pokazać i powiedzieć, że również robię makijaz z, z jednym dobrym, z jednym marnym okiem. I nie mam problemu z tym. Dobrze, i teraz biorę teraz kolor z Inglota na... Gdzie jest ten pędzelek? No i coś nie jestem cała w głowie dzisiaj gotowa. Eee, no to sobie patrzę na kolory z Inglota, aż ja znajdę. Dobrze, znalazłam. Pędzelek e, z M A C dwieście siedemdziesiąt pięć i ten tutaj taki jasny, bardzo jasny niebieski kolor. I nakładamy to w samym środku powieki. I to będzie mały, mały ruch, taki, taki okrągły ruch. I nakładamy tutaj jasny kolor, żeby po prostu rozjaśnić całe oko. I to daje efekt większego oka. To też pomaga rozcierać, to znaczy, no, rozcierać kolory. I jeszcze troszkę tego jasnego koloru nałożymy w samym środku, tutaj koło nosa. Im jaśniej jest tutaj w środku, im bardziej obudzony człowiek wygląda. Dobrze, teraz przechodzimy na ciemniejsze kolory. I biorę pędzelek z M A C dwieście dwadzieścia cztery i taki granatowy z Inglot sześćset czterdzieści cztery. I tak jak mówiłam w ostatnim filmiku, to będą podobne kolory do tego, tylko w inny sposób używane. Muszę przestawić to. I mam troszeczkę tego koloru. I to będzie w załamaniu nałożone. I od razu zaczynam, zaczynam rozcierać kolor. To może wyjść z tego straszna bomba. Może wyjść bomba z tego. Ale o to chodzi, żeby wypróbować. Troszkę tego granatowego nałożę mniejszym pędzelkiem. A to w głowie widzę, jak, jak to ma wyglądać. Uwierzcie mi. To wiesz co, może jeszcze nie rób to z takim grubym pędzelkiem wszędzie nakładać, bo Nie wyszło tak świetnie. Dobrze, ale nakładam teraz mniejszym pędzelkiem. I teraz wezmę pędzelek z Body Shop. Taki puchaty, ale nie aż taki duży. I granatowy kolor z Inglota tutaj. I to nakładamy w samym załamaniu. Nigdzie więcej. W samym załamaniu. Czyli według linii samego oka. No, nigdy nie robimy żaden makijaż, który nie można poprawić. No, trochę, trochę wysoki jest, o, powiedzmy to tak. Ale można bardzo łatwo to naprawić. Nie jest popsute. Pamiętajcie to. Nie popsute. Może ktoś lubi taki mocny. Jak wam się nie podoba, to i tak, i tak dawajcie pięć gwiazd, bo ja nie chcę, żeby to była <laughs> jedna gwiazda. Nakładam mój ulubiony kolor z Inglota, ma czterdzieści jeden. To jest taki kolor skóry. I tym można wszystko poprawić. Uwierzcie mi. To znaczy, znajdźcie kolor bardziej waszej skóry. Może to akurat taki kolor. Ale może być bardziej opalony, może być bardziej blady. Co, nie wiem. I nakładam to pędzelkiem z M A C dwieście dwadzieścia siedem. O. No widzisz, jak poprawiłam to? Nie wierzyliście, nie wierzyliście. No już mi się podoba. Już mogę wyjść. Ale nie, nie mogę wyjść, bo mam dwa różne oczy. Nie. Dobrze, nakładamy eyeliner. Tu z M A C mam w kolorze Grey Print. To jest srebrny kolor, Technical. I nakładamy to na dół, na dole, na dole tutaj, na dole. Między rzęsami dolnymi. Dobrze. <clears throat> I <clears throat> o, głos, głos. I nakładam, może być kolor z Inglota, ale akurat mam otwarte te z M A C. I ten pierwszy kolor Electra. I takim pędzelkiem jak długopis albo coś, ołówek, o. Numer dwieście dziewiętnaście z M A C. I nakładamy to na ten srebrny kolor. Szary, srebrny kolor. No, <clears throat> nakładać cień na, na kredkę, na i pod oczami. To pomoże, żeby kolor dłużej się trzymał. Um, I tu, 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 Dobrze, albo nie, wezmę taką czarną kredkę. Mam czarną kredkę z Benefit. Duża, duża czarna kredka. I troszeczkę jej nałożę nad, nad rzęsami. To bardzo łatwo się nakłada taką kredkę, bo opierać rękę o twarz lub o stolik i delikatnie rysować na oko. I delikatnie.